Zadanie pierwsze. Wyznacz x, jeśli logarytm przy podstawie trzy z liczby x jest równy liczbie cztery. I tutaj należy skorzystać z definicji logarytmu. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że jeżeli mamy logarytm przy podstawie a z liczby b, to taki logarytm pyta nas się, do jakiej potęgi należy podnieść podstawę logarytmu, żeby uzyskać liczbę logarytmowaną. Czyli ta liczba c to jest nic innego jak wykładnik potęgi. W związku z powyższym to równanie jest tożsame z tym, że a, czyli to, co stoi w podstawie tutaj logarytmu, do potęgi c, czyli do tej liczby, która stoi w tym miejscu, to jest nic innego jak b, czyli liczba logarytmowana. W związku z powyższym, jak mamy logarytm przy podstawie trzy z liczby x, który jest równy liczbie cztery, to w oparciu o definicję logarytmu tutaj możemy zapisać, że trzy do potęgi czwartej jest równe liczbie x. No i trzy do potęgi czwartej jest równe liczbie osiemdziesiąt jeden, co oznacza właśnie, że tutaj szukaną wartością x jest liczba osiemdziesiąt jeden. Czyli tutaj możemy zapisać, że logarytm przy podstawie trzy z liczby osiemdziesiąt jeden jest równy liczbie cztery. Właśnie dlatego, że trzy do potęgi czwartej, czyli to, co stoi tutaj w podstawie logarytmu, do potęgi czwartej daje nam liczbę logarytmowaną, czyli liczbę osiemdziesiąt jeden.